Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał Iwonna Teresa przedstawia uroczystość Narodzenia świętego Jana Chrzciciela. Czyta Iwonna Teresa. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Narodzenie Jana. Dla Elżbiety zaś nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Gdy jej sąsiedzi i krewni usłyszeli, że Pan okazał tak wielkie miłosierdzie nad nią, cieszyli się z nią razem. Ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię i chcieli mu dać imię jego ojca Zachariasza. Jednakże matka jego odpowiedziała: nie, lecz ma otrzymać imię Jan. Odrzekli jej: nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. Pytali więc znakami jego ojca, jakby go chciał nazwać. On zażądał tabliczki i napisał: Jan będzie mu na imię. I wszyscy się dziwili, a natychmiast otworzyły się jego usta, język się rozwiązał i mówił, wielbiąc Boga. I padł strach na wszystkich ich sąsiadów. W całej górskiej krainie Judei rozpowiadano o tym wszystkim, co się zdarzyło, a wszyscy, którzy o tym słyszeli, brali to sobie do serca i pytali: kimże będzie to dziecię, bo istotnie ręka Pańska była z nim. Wtedy ojciec jego Zachariasz został napełniony Duchem Świętym i prorokował, mówiąc: niech będzie uwielbiony Pan, Bóg Izraela, że nawiedził lud swój i wyzwolił go, i moc zbawczą nam wzbudził w domu sługi swego Dawida, jak zapowiedział to z dawien dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że miłosierdzie okaże ojcom naszym i wspomni na swoje święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi, że nam użyczy tego, iż z mocy nieprzyjaciół wyrwani, bez lęku służyć mu będziemy, w pobożności i sprawiedliwości przed nim po wszystkie dni nasze, a ty, dziecię, prorokiem Najwyższego zwać się będziesz, bo pójdziesz przed Panem, torując mu drogi.
Jego ludowi dasz poznać zbawienie, co się dokona przez odpuszczenie mu grzechów. Dzięki litości serdecznej Boga naszego, przez nią z wysoka wschodzące słońce nas nawiedzi, by zajaśnieć tym, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki zwrócić na drogę pokoju. Chłopiec zaś rósł i wzmacniał się duchem, a żył na pustkowiu aż do dnia ukazania się przed Izraelem. Święty Jan Chrzciciel i Najświętsza Maryja Panna to jedyni święci, których narodzenie jest obchodzone w liturgii Kościoła. To wyróżnienie jest związane zarówno ze szczególną rolą, jaką Maryja i Jan Chrzciciel odegrali w historii zbawienia, jak również z ich bezpośrednim związkiem z tajemnicą wcielenia. Jan Chrzciciel, ostatni z proroków, otrzymał przywilej wskazania Mesjasza, tego, którego zapowiadali wszyscy prorocy przed nim. Cała działalność Jana pozostawała w ścisłym związku z Jezusem. Już będąc w matczynym łonie, bowiem Jan jest prekursorem Jezusa. Jego cudowne poczęcie jest zapowiedziane przez anioła Maryi jako znak, że dla Boga nie ma nic niemożliwego. Na sześć miesięcy przed wielkim cudem, który daje nam zbawienie zjednoczeniem Boga z człowiekiem przez działanie Ducha Świętego. Z rozważania Benedykta szesnastego. Bóg powierzył Janowi Chrzcicielowi zadanie przygotowania drogi dla Mesjasza. Stąd też nawoływanie do nawrócenia stało się znakiem rozpoznawczym jego misji. Ostatni z proroków stał się głosem wołającym na pustyni. Echo tego głosu rozbrzmiewa w Kościele wszystkich czasów. Przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Radykalizm życia Jana Chrzciciela wskazuje, że był osobą mocno złączoną z Bogiem. Jego postawę cechuje pokora i całkowite poddanie się woli Bożej.
To, jak Bóg prowadził Jana, widać już w opisie jego narodzenia. Ukazuje on wielką manifestację Bożej mocy i jest jasnym potwierdzeniem, że do realizacji swoich celów Stwórca posługuje się ludźmi, których sam wybiera. Całą posługę Jana, jego pokorę i świadectwo dane prawdzie streszcza jedno zdanie, które wypowiada do swoich uczniów o Jezusie. Trzeba, aby On wzrastał, a ja, żebym się umniejszał. Te słowa powinny stać się mottem każdego wierzącego, który pragnie potwierdzać swoją przynależność do Zbawiciela i coraz bardziej zacieśniać swoją więź z Nim. Rozważanie księdza Tomasza Sulika. Moi drodzy, chciałabym w dniu dzisiejszym wszystkim Janinom, Janom złożyć jak najserdeczniejsze życzenia imieninowe, aby święty Jan Chrzciciel, ostatni z proroków, który prostował ścieżki Panu, żeby i im prostował ich ścieżki do Zbawiciela i do zbawienia. Wszystkiego najlepszego, zwłaszcza Jankowi Lenartowi, który tak bardzo mocno staje w obronie wiary katolickiej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.